Cześć, witam się z wami w moim pierwszym odcinku podsumowującym serial telewizyjny, jakim jest Flash stacji C W. Od razu zaznaczę, jak przy wszystkich tego typu e, omawianiach, aftershowach i tak dalej, przy serialach, że będzie to w pełni spoilerowe i będę e, mówił tak, jakbyście już widzieli pierwszy odcinek drugiego sezonu. E, uprzedzam was z góry, żebyście przypadkiem nie zepsuli sobie frajdy z oglądania. Ogólnie moje omawianie seriali D C, tak Arrow, Flasha i kto wie Legends of Tomorrow, a może nawet Supergirl, chociaż pierwszy odcinek nie przypadł mi do gustu, zobaczymy co dalej, będzie, myślę, że dosyć dziwne, ponieważ to prawdopodobnie wy będziecie mnie uczyć i zaznaczać pewne rzeczy, o których ja po prostu nie wiem, nie znając dobrze świata D C. Mogę jednak jak zawsze powiedzieć, co podobało mi się w danym odcinku, jak podobał mi się pewien rozwój postaci, co mi się nie podobało i właśnie do tego teraz przejdę. Flasha uważam za najlepszy serial, który dostaliśmy w telewizji. Podkreślam, w telewizji. Netflix to trochę inny rodzaj, inne dzieło. Natomiast z telewizyjnych superbohaterskich seriali Flash na pewno, jak dla mnie, jest najlepszy, jest nawet lepszy od Agents of S H I E L D. Dlaczego? Dlatego, że to jest serial, który nigdy nie bał się tego, że jest serialem komiksowym, kiedy Agents of S H I E L D jeszcze czasami miało z tym problemy. We Flashu, kiedy chcieliśmy dostać gadającego telepatycznie goryla, który biega po kanałach i porywa ludzi, dostawaliśmy to. Przenoszenie się w czasie, dziury w przestrzeni, dwóch gości, którzy łączy się razem i palą i generalnie wszystko to, co jest znane z komiksów, dostawaliśmy w pełni i z przyjemnością mogę powiedzieć, że w drugim sezonie to się absolutnie nie zmieniło. Tutaj głównym złoczyńcą odcinka jest Atom Smasher, ja go znam tylko i wyłącznie z animacji Justice League, chyba Unlimited, gdzie był on jednym z członków właśnie Justice League. Jednak z tego, co się dowiedziałem, był w komiksach raz po jednej stronie barykady, raz po drugiej, walczył zarówno z, jak i przeciwko, więc jakby umieszczenie go jako złoczyńcy jest jak najbardziej kanoniczne. W każdym razie znowu gościu, który się wchłania radiację po to, żeby się powiększać, w, peł-, w pełne takie komiksowe walnięcie. I Flash dalej bawi się tą konwencją, w żadnym wypadku nie wstydzi się tego, nie, nie robi jednego małego kroczku na, do przodu, pokazując, patrzcie, to jest komiksowe, ale, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Tylko trochę pokazuje, nie, to tu walą pełną gębą i uważam, to się sprawdza i to się naprawdę sprawdza.
Yy, cały odcinek naprawdę przypadł mi do gustu z bardzo, bardzo wielu powodów. Po pierwsze, nie próbowano na siłę robić jakichś nie wiadomo jakich retconów w związku z dziurą w przestrzeni i tak dalej. To, że wcześniej Eddie się zastrzelił, przez co Eobard Thawne zniknął z rzeczywistości. Mogło to w ogóle zresetować wszystko, matka żyła, a oni zrobili to tak jakby po prostu w ten sposób Eddie zabił Eobarda, deal with it. Szczerze mówiąc cudowne, kocham to po prostu. Nie ma to żadnego sensu logiczno-czasowego, ale jak ktoś z was zacznie podróżować w czasie i będzie miał jakieś e, prawdziwe uwagi co do tego, jak takie rzeczy działają, jak działa to, jeżeli cofnęlibyście w czasie i zabili samych siebie albo swojego przodka, e, to dajcie znać w komentarzach, będziemy mieli wtedy dokładną wiedzę i będziemy mogli to jakoś porównać z odcinkiem. Natomiast e, kolejna rzecz. Kompletnie darowano sobie jakiekolwiek wątki romantyczne, z których słynie stacja C W. One na pewno wrócą, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. W pierwszym odcinku sobie to odpuszczono. Eddie nie żyje, nie próbowano na siłę zrzucać Iris i Barry'ego. Jest, wreszcie nie ma Eddiego, teraz nie wiem, love i, i wszystko inne. Nie, oni są osobno, jakby nie jest to wrzucane na siłę. I kolejna rzecz, za którą po prostu uwielbiam Flasha, bo nawet, nawet w tym momencie, nawet na takiej stacji jak C W, która uwielbia trójkąty miłosne i wszystkie te zabawy, Flash dużo większą, ale to dużo większą siłę kładzie na relację ojciec-syn, tak, między prawdziwym ojcem Barry'ego, wcześniej Harrisonem Wellsem, a Barrym i e, oczywiście kapitanem Joe Westem. E, to jest, to jest ten najsilniejszy wątek, który dalej jest kontynuowany. E, aktor grający Joe Westa po prostu jest tak sympatyczny, że uwielbia się go w każdej z tych scen, w ka- każdej jego relacji z Barrym. Jest to dużo ciekawsze, dużo nas bardziej interesuje i nadaje takich bardzo ludzkich aspektów niż gościu, którego, który ciągle, o którego na przykład ciągle konkurują dwie dziewczyny, albo który ciągle z innym gościem konkuruje o inną dziewczynę. I, i, i Flash jest tym naprawdę mocny i, i absolutnie z tego nie rezygnują. Co więcej, wydaje mi się, że dojdzie teraz dodatkowy jeszcze ten motyw, mimo że ojciec Barry'ego wyjeżdża, o czym zaraz powiem, bo uważam, że to trochę głupie było, ale e, pojawienie się Jaya Garricka, czyli tego Flasha z innego uniwersum, z tego co się orientuję w komiksach, to był w ogóle pierwszy Flash, jaki kiedykolwiek się pojawił. Myślę, że teraz on będzie pełnił rolę takiego mentora dla Barry'ego Allena. Kto wie, może nie ma mocy i albo będzie ukrywał te moce. W każdym razie myślę, że on zastąpi trochę Harrisona Wellsa i ten motyw takiego właśnie gościa, który próbuje pokazać Flashowi, że może pójść dalej ze swoimi mocami. Uważam też, że odcinek bardzo fajnie zaczęli, czyli od walki z kapitanem Coldem, które, w którego Wciela się Wentworth Miller, zresztą obok był Heatwave, tutaj Dominic Par- Purcell, oni w duecie są po prostu tak przerysowani. To jak mówi Wentworth Miller, na początku mnie to irytowało w pierwszym sezonie, ale potem się do tego przyzwyczaiłem i po prostu poczułem, że on ma być taki na maksa przerysowany, taki, taki cheesy villain po prostu, od których, w których komiksach naprawdę nie brakuje i którzy wnoszą tak, tak urok do tego wszystkiego, że scena, w której się pojawili, mimo że była tak głupia, jego tekst biegnie w moją stronę tylko po to, żeby umrzeć, czy coś w tym rodzaju, był maksymalnie głupi, ale przywołał mi taki uśmiech na twarzy, tak jak wspominam, to, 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 jest, to jest takie komiksowe do bólu. I kolejna postać, którą po prostu chyba wszyscy pokochali w pierwszym sezonie, pomimo tego, że znowu połowa osób uważała na początku, że będzie irytowała, czyli Cisco. Znowu się tutaj fajnie rozwija, widzimy te jego zaburzenia z mocami, które już widzieliśmy wcześniej, jakby teraz zagląda do drugiego wszechświata. Ciężko powiedzieć, jak one w tej chwili działają. Wiemy, że ma się stać w końcu bohaterem o imieniu Vibe, tak przynajmniej było w komiksach. Natomiast Cisco jest postacią, która generalnie chyba jest stworzona w dużej mierze po to, żeby mówić to, co widz myśli, wytykać wszystkie absurdy. I w tym odcinku były dwa takie momenty. Pierwszy, kiedy powiedział do e, chyba Caitlyn, czy do, chyba do Caitlyn, jak mi się wydaje, że do Star Labs ciągle ktoś sobie mógł wchodzić, że, że, a, że tutaj jest dużo lepsza ochrona, bo tam nam ciągle ktoś wchodził i wychodził. I to było takie właśnie bardzo głupie w pierwszym sezonie, takie miejsce, baza i tak dalej. No, złoczyńcy sobie tam wchodzili, tam niby było więzienie, ale kogo to obchodzi. I drugi taki moment, również związany z chodzeniem i wychodzeniem do Star Labs, kiedy na samym końcu oni powiedzieli, że zabezpieczyli idealnie to miejsce, nikt tutaj już niepowołany nie wejdzie, wchodzi Jay Garrick i w tym momencie wszyscy zaczynają panikować, who are you i tak dalej, na co y, Cisco robił coś w rodzaju oh come on, czy, czy coś takiego. Nie pamiętam dokładnie, jak była ta kwestia, ale wyraźnie taki, albo really? To tak jakby dokładnie to, co chciałby w tym momencie powiedzieć widz. Na uwagę zasługuje również aktor wcielający się w profesora Steina, Steina, który jest oczywiście połową Firestorma. W pierwszym sezonie bardzo ładnie już jego rola została wpleciona. Tu ewidentnie będzie w dużej mierze mózgiem operacji, aż do czasu, kiedy przeniesie się do swojego własnego serialu w Legends of Tomorrow, chociaż niewykluczone, że nawet nie, nie odejdzie, bo Legends of Tomorrow, jak dobrze rozumiem, ma się dziać w tej przerwie pomiędzy e, pierwszą a drugą połową sezonu, więc kto wie, czy on i tak nie zostanie na stałe. W każdym razie aktor jest naprawdę wiarygodny, miał tam bardzo fajne to przemówienie o te, te forward, ten naprzód w czasie, w czasie ich tej, tego zebrania w domu, które bardzo fajnie odnosi się do tego odcinka i to jest właśnie coś, co Flash tu zrobił dobrze, a czego S H I E L D uważam nie zrobiło dobrze w, tego, w odcinku z tego tygodnia.
Flash szybko kończy pewne wątki i idzie naprzód. Kończy wątek, od razu dowiadujemy się, że jest Zoom, że, że wiemy, kto to jest, ale dostajemy właśnie zagadkę, ale okej, dlaczego tu jesteś? Bo Zoom obiecał mi, że wrócę do domu. Coś, dostajemy jakąś ważną informację i idziemy naprzód. Barry ma problem z zaakceptowaniem tym, żeby ludzie mu pomagali, bo wini się za śmierć, yy, którą Ronnie poniósł yy, i w dużej mierze również Eddie, ale to również zostaje rozwiązane i idziemy naprzód i dostajemy jakby kolejne zagadki, kolejne wątki, ale one nie są przeciągane do bólu, nie są jakoś, nie wiadomo, zawijane, roz, rozciągane. Wszystko jest wątek zakończony, ale jednocześnie on budzi kolejne pytania, przez co po każdym odcinku widz czuje się w jakiś sposób us- usatysfakcjonowany. Uważam, że Flash to robił też świetnie w pierwszym sezonie. Natomiast kiedy wątek jest rozciągany i, i jakby nie dostajemy zbyt szybko żadnych dodatkowych odpowiedzi, robi się to trochę nudne. A świetnie był prowadzony wątek Harrisona Wellsa, w którym w każdym odcinku dostawaliśmy takie okruszki chleba właśnie w pierwszym sezonie, aż w końcu wyszło na jaw, kim on jest jakby, ale wcześniej ca- co praktycznie każdy odcinek dostawaliśmy jakąś informację, z której mogliśmy coś, coś powoli składać, więc znowu Flash uważam to rewelacyjnie robi. Jak zwykle nie ma, nie, nie obyło się bez błędów. W całym serialu jest, tak jak rozumiem, masa głupotek takich typowo komiksowych, przy których tylko się uśmiecham, ale są niektóre takie, które uważam, że no nie wychodzą. Jedną z nich uważam najbardziej bijącą po oczach był motyw, w którym ojciec Barry'ego przyjechał i od razu wyjechał. I jeszcze, jeszcze zwróćcie uwagę, Barry go odebrał z więzienia, wprowadził do domu, a on mówi, słuchaj, mam już bilet na autobus. Kiedy on ten bilet kupił? Bo, bo tak jechali dotąd. Ale jakby nie to jest najważniejsze, tylko ten jego tekst, że nie możesz być w pełni bohaterem, póki tu jestem. Cały czas tu byłeś, znaczy byłeś w więzieniu. Co w sumie nawet mi bardziej przeszkadzało, bo musiałem się cały czas martwić o tym, że mój ojciec jest w więzieniu, a teraz nie jesteś. I, i teraz mi to będzie przeszkadzało. Nie łapię tego w ogóle. Wiem, o co chodzi, nie chcę, żeby ta postać była w każdym odcinku, ale bo, bo już za dużo ojców by Barry miał, ale jednak kurde, to było tak kruche to całe wytłumaczenie, że ja tego osobiście nie kupiłem. Mo, mo, może wy tak, mi, mi, mi to strasznie przeszkadzało. Druga sprawa, w pierwszym sezonie wyraźnie chcieli oddzielić Olivera z serialu Arrow i Barry'ego, jeden jest tym mrocznym i, i tak dalej, co niekoniecznie dobrze wyszło, ale załóżmy, że takie było założenie. Załóżmy, że było założenie. W każdym razie a Barry to, to, to ten nadzieja, światło i o tyle, co w jednej części tego e, odcinka jest to dobrze pokazane, czyli oczywiście klucze do miasta, jak miasto go uwielbia. Zawsze lubiłem ten element we Flashu, e, w animacjach i paru komiksach, które przeczytałem, że Flash był właśnie tym bohaterem uwielbianym przez miasto, że miał swoje własne muzeum Flasha. To było super naprawdę i to zostało fajnie zachowane, kiedy tam Arrowa gania policja, tudzież w mroku się spotyka alejki.
Ale jest inna kwestia. Kiedy mieli crossover, Barry nawet był wkurzony na Olivera, że tamten bije gościa, żeby wyciągnąć z niego informację, że jakby jest to zbyt mroczne i w ogóle Oliver przez pierwsze parę odcinków zabijał, a teraz przestał. W tym odcinku Caitlin powiedziała, słuchajcie, mm, mam pomysł, jest ten gościu Atom Smasher, weź, musisz go tam wprowadzić, to go zabije. Nie było sprzeciwu, nie było, ej, słuchajcie, znaczy rozumiem, że był to jedyny sposób, żeby go zatrzymać i gdyby ostatecznie do tego doszło, nie miałby nic przeciwko, ale to było takie, zabijmy go. Okej, nikt nie protestował, nikt nie miał jakichś moralnych trudności z tym. Nie, wprowadźmy go, jedyne co, co wyszło to Barry, który powiedział, bardzo przepraszam, że cię zabiłem, ale nie mogłem ci pozwolić, żebyś krzywdził nikogo innego. Okej, ale zdecydowanie za mało na to, jak przedstawiany jest Flash, kim on ma być, jak on podchodzi do swoich przeciwników. Chyba że on go nie uśmiercił. Chyba że w którymś odcinku zobaczymy jeszcze w tej jednej z tych cel Atom Smashera, ale miałem wrażenie, że on był cały zniszczony przez to promieniowanie i, i, i umarł, wydając ostatnie słowo zoom. Nie wiem, było to dziwne, że go to tak sobie zabili, to tak bardzo kłóci się z, cały, z całym tym motywem. Aha, jeszcze jedna dobra rzecz, uważam, że Iris, która była irytująca bardzo w pierwszym sezonie, tutaj została zepchnięta mocno na drugi plan i może zdążymy ją z tego drugiego planu polubić, zanim znowu będą ją wpychać na front. Z Laurel w Arrow to się trochę nie udało, tam była irytująca i tylko pchnęli nam ją bardziej przed oczyma i dalej jest irytująca, w sensie była do końca bardzo zresztą miernego trzeciego sezonu, tam zresztą wszyscy byli irytujący, ale to co innego, Arrow prawdopodobnie powiem jutro, kiedy wyjdzie również pierwszy odcinek, ale nie jestem pewien, bo Arrow był w bardzo złym stanie w trzecim sezonie i jeżeli czwarty nie zrobi jak czegoś wielkiego, jeżeli premiera, czyli ten odcinek najmocniejszy otwierający, nie powie mi wow, okej, wracamy do poziomu z drugiego sezonu, no to niestety, ale nie będę tego omawiał, ponieważ prawdopodobnie w końcu nie będę tego oglądał. Ale zobaczymy, jak z tym wyjdzie. Jeszcze taka ostatnia sprawa. Dzisiaj pojawiły się już pierwsze numery w przypadku Marvela po Secret Wars. Jestem nimi cholernie oczarowany po prostu. Albo bardzo się stęskniłem, albo twórcom ta przerwa zrobiła bardzo dobrze, albo wszystkiego po trochu. W każdym razie jestem oczarowany Spider-Manem i nawet Iron Manem, serią, którą szczególnie nie przepadałem, czytałem ją trochę z musu. Na pewno, czy jutro? Może jutro pojawi się jakieś krótkie podsumowanie tego, co już wyszło, mniej więcej powiem wam, gdzie który bohater jest, czego się dowiedzieliśmy. Tego nie było wyjątkowo dużo, więc pewnie się wyrobię. Plus na pewno szukajcie na ekranie, pojawi się o tym artykuł. Nie wiem, co będzie pierwsze w tej chwili, ciężko mi stwierdzić. To na tyle. Do następnego razu. Cześć.